Cześć kochani, a dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak rozpoznać podrobioną szczotkę Clarisonic, szczególnie Clarisonic Mia dwa. A ja swoją szczotkę kupiłam na eBayu, a widziałam także, że można dostać takie szczotki na Allegro. A mają one logo Clarisonic, sprzedawcy mają zapewne świetne recenzje, a także zapewniają Was, że szczotka jest w stu procentach oryginalna. Jednak jeżeli jest ona znacznie tańsza niż na przykład w Sephorze, to prawdopodobnie jest to szczotka nieprawdziwa. A Clarisonic a, rzadko robi wyprzedaże, prawie nigdy, także jeżeli uda Wam się dostać naprawdę ten produkt po bardzo okazyjnej cenie, to a, niestety bardzo często możecie być nabrani przez, przez sprzedawców, którzy po prostu sprzedają podróbki z Chin na przykład. Mm. Ja niestety nie mam tej szczotki ze sobą, odesłałam ją z powrotem do sprzedawcy. Zakupiłam oryginalną szczotkę Clarisonic a od autoryzowanego sprzedawcy tej marki, ale mam nadzieję, że ciągle będę w stanie pokazać Wam różnicę pomiędzy tymi dwoma produktami. Pierwszą rzeczą, którą zauważycie, to napis na Waszej szczotce. A szczotka Clarisonic Mia dwa, oryginalna szczotka, powinna mieć wszystkie litery ułożone w jednej linii. Odstępy pomiędzy literami powinny być a, takie same, a także te nawiasy nad S powinny być symetryczne. Tak samo w Mia dwa poniżej te litery powinny być także ułożone w jednej linii i powinien być mały odstęp pomiędzy Mia i dwójką. Wiele szczotek, które są podróbkami, albo nie posiadają tego odstępu pomiędzy Mia i dwa, albo tak jak w przypadku mojej szczotki, którą ja zakupiłam na eBayu, ten odstęp był znacznie większy. Poza tym litery też nie są ułożone w jednej linii, często odstępy nie są symetryczne. A, także to jest Wasz pierwszy, a, pierwsza wskazówka, żeby rozpoznać, czy Wasza szczotka jest oryginalna, czy też a, jest to podróbka. Następnie a, numer seryjny na rączce. A, każda Clarisonic powinna mieć numer seryjny. Jeżeli Wasza szczotka takiego numeru nie posiada, to prawdopodobnie nie jest ona oryginalna. Czasami zdarza się, że Wasza szczotka może mieć numer seryjny na rączce, ale może on być wydrukowany inną czcionką i to także może wskazywać na to, że ta szczotka nie pochodzi naprawdę od Clarisonica. Clarisonic także umieszcza swoje logo na wszystkich akcesoriach, na przykład pokrowiec a ma tutaj napisane Clarisonic, tylko nie wiem, czy będzie to widać. Jest to tutaj mm, wydrukowane. Także na zakrętce od szczotki tutaj możecie zobaczyć, że jest logo Clarisonica.
Także to powinno być na oryginalnej szczotce. A teraz, kiedy otworzycie swoją szczotkę, widzicie, tutaj są takie um, złote elementy. Większość podrobionych szczotek będzie miała te elementy wykonane z plastiku. Także jest tutaj napis, który mówi o numerze patentu, który posiada Clarisonic, jest tutaj w środku. Um, są też podróbki, tak jak moja podróbka, za, którą kupiłam na eBayu, które już będą miały te e, metalowe elementy. Także e, niech to nie będzie jedyna rzecz, którą będziecie się kierować, żeby rozpoznać, czy wasza szczotka jest oryginalna, czy nie. Razem ze swoją szczotką powinniście otrzymać także żel do mycia twarzy. To powinna być mała, trzydziestomililitrowa buteleczka, a z tego co wiem, powinna to być buteleczka w kolorze białym. Ja z moją podrobioną szczotką Clarisonic dostałam butelkę w kolorze niebieskim, um, ale no nie jestem w stu procentach pewna, czy, czy to zawsze jest e, tak samo, że, że zawsze oryginalna Clarisonic przychodzi z białą buteleczką żelu. Jedno, czego możecie być pewni, to to, że butelka powinna być zamknięta. Jeżeli wasza butelka jest otwarta, no to prawdopodobnie um, niestety nie jest to produkt oryginalny. Także na opakowaniu szczotki Clarisonic powinniście znaleźć naklejkę z numerem seryjnym, a moja szczotka z eBaya nie miała takiej naklejki, a możecie ją znaleźć tutaj na pudełku koło kodu kreskowego. Następna rzecz to ładowarka. To jest część magnetyczna, którą przykładamy do szczotki i te dwie części powinny być podłączone razem, kiedy kupujecie waszą szczotkę. W podrobionej szczotce Clarisonic prawdopodobnie będą zapakowane w ten sposób, że nie będą podłączone razem. Kiedy będziecie ładować swoją szczotkę, zwróćcie uwagę, czy magnes, um, który jest w ładowarce, będzie silnie trzymał się szczotki. To nie powinno spadać, jeżeli potrząśniecie waszą szczotką i w wielu przypadkach, kiedy szczotki nie są prawdziwe, ten magnes także będzie, ale będzie się on bardzo słabo trzymał i kiedy będziecie próbowali przekręcić swoją szczotkę, będzie on spadał. Jeżeli nadal nie jesteście pewni, czy wasza szczotka jest oryginalna, możecie zadzwonić do Clarisonica i podać im numer seryjny, który jest tutaj na rączce, a także powiedzieć im, jaki model szczotki posiadacie i w jakim kolorze. Ja tak zrobiłam z moją podrobioną szczotką i okazało się, że owszem, taki numer seryjny istnieje, ale jest on przypisany do zupełnie innego modelu w zupełnie innym kolorze. Podsumowując, jeżeli nie jesteście pewni, czy zakupiliście oryginalną szczotkę, sprawdźcie napis z tyłu, numer seryjny na rączce, logo na akcesoriach, otwórzcie szczotkę i sprawdźcie, czy elementy są wykonane z metalowego materiału w kolorze złotym, czy też są plastikowe. Sprawdźcie, czy wasza tubka żelu jest zamknięta, a także czy posiadacie numer seryjny na opakowaniu i czy wasza ładowarka dobrze trzyma się szczotki. A, no i ostatecznie, jeżeli nadal nie jesteście pewni, zadzwońcie do Clarisonica.
I to już wszystko. Mam nadzieję, że Wasze Clarisoniki będą Wam służyły bardzo dobrze i długo. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia. Pa!